Dzisiaj po raz kolejny naszą akcję wspiera SKOK Chmielewskiego. Tym razem przekaże on najpotrzebniejsze rzeczy dla oddziału dziecięcego Szpitala Powiatowego w Bychawie.
W ramach akcji Słonik Nadziei otrzymujemy zwykle bardzo hojne dary, niezbędne dla funkcjonowania naszego szpitala, z całą pewnością wpływające w ogromny sposób na jakość naszej opieki. Są to pościel, zabawki, różnego rodzaju przedmioty, które zapewniają czystość w oddziale. Dlatego jesteśmy wdzięczni za tego typu akcje.
To jest bardzo dobra akcja dla, dla wszystkich rodziców, których po prostu nie stać na, na zakupienie piżam, wszelkich potrzebnych dla dzieci rzeczy. No, no po prostu bardzo się z tego cieszymy, że coś takiego jest, że ktoś po prostu wspiera oddziały dziecięce i to wszystko, całą tą akcję.
Ja jako lekarz szczególnie cieszę się z, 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 na przykład z, z poduszek hipoalergicznych, które no, poprawią komfort naszym alergikom. Również bardzo potrzebne są nam środki czystości, które poprawią reżim sanitarny i czystość w oddziale.